Dzień dobry, dzieci. Jestem babusią pewnej cudownej dziewczynki Malinki. Malinka kocha poznawać świat, a ja uwielbiam opowiadać jej historie. Pomyślałam, że podzielę się nimi także z wami. Za chwilę rozpocznie się bajka, a w tle zobaczycie las, dokładnie taki, po jakim spaceruję z Malinką. Bo las potrafi szumieć opowieści zawsze wtedy, kiedy przymkniemy oczy i nauczymy się go słuchać. Zapraszam do bajki. Leśne opowieści Malinowej Babusi. Baśń o malinie i szeptach leśnego kręgu. W samym sercu pięknej wsi, niedaleko pradawnego lasu, gdzie mech pachniał jak świeże sny, a słońce przemykało między gałęziami jak nieśmiałe złote motylki, mieszkała dziewczynka imieniem Malina. Malina była wrażliwa jak młody listek. Czuła na każdy szelest, każdy podmuch wiatru, każdą emocję, jaka unosiła się wokół. Często bywała smutna i czasem bała się zasypiać sama. A gdy trzeba było powiedzieć coś głośno, jej głosik chował się troszkę w środku jak jeżyk pod liśćmi. Ale Malina była również mądra i dobra. Miała serce tak ciepłe, że leśne ptaki przysiadały bliżej, jakby chciały ogrzać swoje skrzydełka. W domu na polanie mieszkała z całą swoją niezwykłą rodziną. Każde z nich miało imię jak z leśnej pieśni. Karolinda, mama, której głos przypominał śpiew strumyka. Florenol, tata, silny jak dąb, ale delikatny jak paproć o poranku. Andrelion, dziadek, który umiał rozmawiać z wiatrem. Anetilia? Babusia, znana w lesie z ciepłych dłoni, pachnących malinami i miętą.
Irenora, prababcia, najłagodniejsza z łagodnych, która pamiętała wszystkie stare legendy drzew. Vladarin, pradziadek, wielki znawca roślin, potrafił dotknąć listka i wiedzieć, czego mu potrzeba. No i Bożelina, ciocia, uśmiechnięta jak promień słońca, który przebija mgłę. Slaweon to wujaszek. Zawsze nosił przy sobie drewniany flet, z którego płynęła muzyka lasu. No i oczywiście koniczyna, wierny piesek, którego trzy łapy zostawiały na ziemi ślady przypominające małe gwiazdki. Pewnego dnia Malina obudziła się niespokojna. Noc była trudna, cienie na ścianie wydawały się większe niż zwykle, a cisza trochę za cicha. Dziewczynka wstała, otuliła się leśną kołderką uszytą przez babusię i wyszła na ganek. Las oddychał.
Usiądź.
Było pięknie.
Usiądź, popatrz na mnie. Chodź tutaj, kochanie.
Mgła unosiła się jak mleczna wstążka, a promienie słońca wplatały się w nią jak złote nitki.
Chodź.
W oddali kukała kukułka, a gdzieś nad mchem przemykał bączek, który chyba właśnie zorientował się, że noc już minęła. Malina westchnęła. Ach, czemu to wszystko takie wielkie?
Podejesz, dasz buźki? Chodź, daj buźki.
Szepnęła.
Chodź.
Tyle dźwięków, tyle uczuć.
Chodź, kochanie, daj buźki.
Nagle obok niej usiadła Anetilia. Kochana Malinko, powiedziała babusia, las jest wielki, bo ma miejsce na wszystko. Na strach, na radość, na spokój i na burzę. A ty jesteś jak ten las. Tylko musisz nauczyć się słuchać siebie tak, jak słuchasz drzew. Malina przytuliła się do babusi, a koniczyna położyła swój mały, puchaty łepek na jej kolanach. I tak skończyła się pierwsza przygoda Malinki, o której chciałam wam opowiedzieć.
Chodź do mnie, chodź. Przybiegnij tutaj, chodź szybciutko. Mini, koni, chodź. Chodź, żabeczko.
Jeśli chcecie zasłuchać się w kolejną historię, przyjdźcie tu znowu, a las zaszumi wam nową opowieść.